Cześć, tu Tereska, super, że jesteście, zapraszam na kolejny filmik. A dzisiaj będziemy na myjni i w trzecim magicznym miejscu.
Jak tam na myjni, Tereska?
Dobrze.
Dokładnie. Bardzo ładnie. Będziesz go goliła? <laughs> I potem kółeczka też trzeba robić. Bardzo ładnie.
Tak słychać odgłos mycia w aucie.
Czekaj. No. Mhm. No. Oczka mu umyj. Brawo. Ładnie.
Okej, więc teraz jesteśmy w trzecim magicznym miejscu. To, to jest ciąg dalszy od teraz odcinka Czary Mary Magia, więc jesteśmy w miejscu, gdzie jest Lego, a w jakim jesteśmy w Akademii Pana Kleksa. Więc fajnie, bo ja mam teraz yy, o Akademii Pana Kleksa lekturę. No i tak.
Pozdrawiamy panią z polskiego.
No. To jest Pan Kleks. Taki duży, zbudowany z Lego. Zaraz tutaj zrobimy zbliżenie. No więc taki Pan Kleks. Z Lego to jest wszystko zbudowane, więc ciekawe, ile na to czasu poświęcili. Jak myślicie? Ile?
Oj, nie wiem, parę Tygodni.
Z parę tygodni może, a może miesiącami.
Jak się sprężyli, to kilka godzin.
<laughs> Tak wyglądało przed wejściem do Akademii Pana Kleksa. Mm, więc fajnie było.
I się skończyło.
No.
Niestety nie udało nam się spotkać z aktorami filmu, który wchodzi do kin. Może ktoś z Was się załapie, bo nam się nie udało.
Bo nie było ich o tej godzinie, o której mieli być.
Przyjechaliśmy, a ich już nie było.
No. Mieli być dwie godziny, a jak my przyjechaliśmy, to ich nie było. Tutaj w księgarni była taka kolekcja książek, no ale przyjechaliśmy, już ich nie było, no ale
I było nam bardzo smutno.
no,
Czy to spotkanie nie trwało nawet godziny, jeżeli było w ogóle.
no.
Czy ktoś z Was był?
Przyjechaliśmy tam, no, dajcie znać. Przyjechaliśmy tam chyba o czternastej pięćdziesiąt już tam staliśmy i już nie było. Czekaliśmy dziesięć minut i powiedzieli, że już ich nie ma. A tak, taka była ściana przez parking, więc tak, no i to już będzie już pomału koniec tego odcinka.
Na razie, pa!
To pa! To już koniec tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, dajcie superowe łapki w górę, subskrybujcie ten kanał. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. To pa!
Pa!